Przepiękny Łukaszowy opis Chrystofanii, czyli spotkania uczniów ze zmartwychwstałym Chrystusem, przypomina nam, że możemy Go spotkać w rozmowie ze współbraćmi w wierze o Jezusie, we wzajemnym świadectwie wiary, w świetle Pisma Świętego, przy stole, a więc w sakramentach świętych, we wspólnocie. Zapraszamy do medytacji nad Ewangelią Świętego Łukasza i zapraszamy także do udziału w niedzielnej Eucharystii.
Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Witamy w kolejnym odcinku naszego Lectio Divina. Dziś w trochę okrojonym składzie, tylko ksiądz Józef i ksiądz Dominik.
Witajcie wszyscy.
Szczęść Boże. Rozważamy dzisiaj Ewangelię z trzeciej niedzieli wielkanocnej. Jest to fragment od świętego Łukasza, wersety od 35 do 48. Posłuchajmy. Uczniowie również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, on sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które powiedziałem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Kolejny fragment paschalny, kiedy Chrystus ukazuje się już po swoim zmartwychwstaniu. Myślę, że u Łukasza warto zauważyć ten kontekst tego dzisiejszego wydarzenia. Jest tutaj jedno zdanie z tego wcześniejszego podrozdziału, że uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Chodzi o tych uczniów Z Emaus. I że Jezus wchodzi również potem w rozmowę apostołów właśnie o tym ukazaniu się. Dlaczego tak się dzieje?
Kleofas i jego bezimienny towarzysz, w którym możemy zobaczyć samego siebie, w drodze do Emmaus dezerterują z drogi uczniów Jezusa, ponieważ Jezus mówi, idziemy do Jerozolimy. Za chwilę powie, pozostańcie w Jerozolimie, aż będziecie obleczeni mocą z wysoka. Oni odchodzą na zachód, w stronę zachodzącego słońca, w stronę ciemności gęstniejących, ponieważ są rozczarowani, przerażeni i smutni tym, że Jezus dał się ukrzyżować, że skazali go na śmierć, potępili przywódcy religijni, a więc ci, którzy mieli autorytet duchowy, także wobec nich. I są także rozczarowani sami sobą, że tyle zainwestowali w Jezusa nadziei, życia, wszystkich, całej energii i to wszystko zostało dosłownie ukrzyżowane i pogrzebane, to czego oczekiwali. Jezus wchodzi w bardzo ciekawym momencie, kiedy oni szczerze rozmawiają o tym, co myślą i co czują. To jest użyte nawet takie słowo piękne homilein, od którego pochodzi homilia. Szczera rozmowa, która tworzy relacje między ludźmi. Bardzo ciekawa dygresja, nie?
Tak. Czyli ciekawe, że Jezus wchodzi właśnie w tą ich rozmowę o tym, co się wydarzyło i za chwilę już w następnym tym podrozdziale, gdy rozmawiali o tym, on stanął pośród nich.
Jezus,
Czyli w zasadzie znowu wchodzi w rozmowę o tym, co się wydarzyło. Jakby.
jesteśmy już tam, gdzie są pozostali uczniowie zgromadzeni, a więc w Wieczerniku w Jerozolimie. Ci dwaj powstali i wrócili w tej samej godzinie, a więc zmartwychwstali duchowo, anastazis, bardzo mocne słowo to jest użyte, i nawrócili się znowu na drogę uczniów. To jest bardzo mocne. I mamy znowu rozmowę o Jezusie, rozmowę w formie świadectwa, bo słyszą, że Pan ukazał się Szymonowi, Piotrowi. Oni też opowiadają, co ich spotkało w drodze i w tej rozmowie znowu Jezus zmartwychwstały się pojawia, jest obecny tam, gdzie chrześcijanie rozmawiają szczerze i Jezus jest w centrum tej rozmowy. To jest jakoś dla nas bardzo ważne. I tam, gdzie ludzie nie rozmawiają ze sobą, gdzie są zamknięci, tam czai się śmierć, nie? Kimś takim, kto nie rozmawiał, to wiemy z Ewangelii Janowej, zwłaszcza był Judasz. I to się skończyło dla niego tragicznie. Ci rozmawiają Aczkolwiek ciągle jeszcze jest w nich lęk i strach.
Lęk. No i właśnie o to chciałem zapytać, bo kolejne zdanie, chociaż rozmawiają o tych sprawach bardzo ważnych, o zmartwychwstaniu Chrystusa, to jednak ich serce cały czas jest przepełnione jakimś być może rozczarowaniem, ale z pewnością, zaznacza to zresztą Łukasz, zatrwożeni są i wylękli. I to słowo
Gdy Jezus tak zjawia się między nimi, pierwszą ich reakcją jest trwoga i lęk, jak tutaj czytamy w polskim tłumaczeniu. W oryginale jest taki ciekawy imiesłów ptoethentes, który oznacza, mówiąc żargonem młodzieżowym, który tu bardzo pasuje, odlecieć ze strachu, chcieć uciec gdzieś. A drugi jest jakby paradoksalnie wskazujący coś wręcz przeciwnego w pewnym momencie, emfoboj, czyli jakby zamknięci, uwięzieni w strachu. Chcieliby uciekać, a nie mogą, nie? W pewnej takiej pułapce. Czy to Jezus im przyniósł ten strach i lęk ze sobą? Nie. Jezus wszedł w coś, co w nich było, gdzieś tam czaiło się głęboko, jeszcze w ich sercach.
wszedł ten lęk.
Wszedł, aby to rozproszyć tym swoim pokój wam, nie? Znakiem swoich ran na rękach i nogach. Nie są wspomniane wprost, ale przez aluzję i przez to, że mówi do nich. I to jest właśnie cudowne, żeby Jezusowi nie bać się pokazać tego, co w nas czasem siedzi gdzieś głęboko, z czym sami nie chcemy mieć kontaktu, bo Jezus tam właśnie chce wejść, gdzie najbardziej się boimy, gdzie najbardziej jesteśmy samotni, nawet we wspólnocie i tak dalej.
Zresztą tu jest też to pytanie, dlaczego się wątpliwości budzą w waszych sercach, nawet kiedy mnie widzicie. To jest też zaskakujące, nie, że można w jakiś sposób uczestniczyć już w tym życiu Jezusa, to znaczy być blisko Niego, a jednak jakieś wątpliwości cały czas się rodzą i dlatego chyba potrzebujemy tego pokoju. To jest też charakterystyczne, że chyba zawsze, kiedy Jezus przychodzi jako zmartwychwstały, też pozdrawia swoich uczniów, pokój wam, ale to nie jest tylko pozdrowienie, że to nie jest tylko słowo, ale to
Dar.
jest dar. Tak.
Te wątpliwości wskazują znowu na troszkę inny aspekt, bardziej intelektualny, prawda? Dialogizmoi. Tam mieliśmy uczucia, emocje.
Mhm.
Warto pamiętać, że Łukasz pisze swoją Ewangelię dla Greków, dla których zmartwychwstanie ciała było absurdem, ponieważ oni mieli głęboko w swojej kulturze, mentalności wpisane to, że ciało jest więzieniem duszy. Platon ich tego nauczył i inni wielcy filozofowie, którzy kształtowali ich myślenie, że zmartwychwstanie jest do niczego niepotrzebne, bo człowiek powinien ulecieć z tego ciała, uwolnić się od tego rubasznego więzienia duszy w jakąś sferę idei, w tę pleromę, platońskie niebo. Tymczasem Łukasz z mocnym takim naciskiem Podkreśla realizm zmartwychwstania, wprowadzając rewolucję w greckie <laughs> myślenie po prostu. To jest też bardzo ciekawe, nie? W naszej kulturze też mamy z jednej strony kult ciała, fizyczności, młodości, piękna, zdrowia, urody. Czasem chcąc ją poprawiać, ją się po prostu szpeci przez różne zabiegi. A z drugiej strony jest pogarda dla ciała, jakby. Pewne paradoksalne rzeczy się tutaj łączą. W świecie greckim było trochę podobnie i dlatego Jezus pokazuje im, jakby daje im całą serię tych dowodów na realność swojego zmartwychwstania, przynosząc równocześnie pokój, czyli pełnię Bożych darów, przebaczenie grzechów, uwolnienie od lęku, radość, nadzieję, tę inspirację do świadectwa wiary.
Mhm. Zobaczmy, jaki jest tutaj takie dojrzewanie do też uwierzenia w Jezusa, że na początku są zatrwożeni, ale później pomimo tego, że Jezus pokazał im ręce i bok, to dalej
Ręce i nogi.
Tak.
Łukasz nie wspomina o boku, wspomina Jan, <laughs> przepraszam.
Tak jest. Lecz z radości jeszcze nie wierzyli, pełni byli zdumienia i wtedy rzekł do nich, aby przynieśli mu coś do jedzenia, żeby jeszcze bardziej jakby się uwiarygodnić, że nie jest duchem. I to jest coś, to zjedzenie przy nich, zjedzenie tej pieczonej ryby, jest to nawet precyzyjnie określone, co Jezus przy nich spożył, no pokazuje no tą bardzo realność Jego, ale też, że Syn Boży, chociaż dokonał zbawienia na krzyżu i zmartwychwstał, to jednak jest przy tych takich zwyczajnych czynnościach. Ja myślę, że też jest pewna wskazówka, bo my mamy takie wyobrażenie czasem Chrystusa, że spotykamy Go tylko w kościele, tylko na podniosłych jakichś wydarzeniach, nabożeństwach, czy w sumie jak czytamy Pismo Święte, ale no żeby jadł z nami i tak zapominamy czasem o tym, że On chce być obecny w każdych nawet takich prozaicznych czynnościach naszego życia, tak jak na przykład jedzenie.
Tak jest. Ja bym jeszcze podkreślił te kolejne uczucia, które się pojawiają. Święty Łukasz nam je pięknie, bardzo krótko pokazuje. Ten strach i przerażenie przemienia się w zdumienie, które ma odcień zachwytu, związane z radością wielką, ogromną. Nie bójmy się nazywania i przeżywania naszych uczuć w doświadczeniu religijnym, mówiąc takim żargonem trochę psychologicznym, powiedzmy, nie? To jest ważne. Po drugie, Z tym greckim myśleniem, o którym wspomniałem, była związana taka myśl sekciarska na pograniczu filozofii greckiej i chrześcijaństwa, doketyzm, że Jezus nie jest prawdziwy w ciele, że Jego ciało jest pozorne, że ukrzyżowanie, śmierć też były pozorne, że to była pewna gra pozorów, którą zrobił Bóg, żeby tak naprawdę wyzwolić duszę z tego rubasznego ciała. Święty Łukasz używa wręcz tego czasownika dokeo, wydawać się, sądzić, od którego pochodzi nazwa doketyzmu, tego właśnie prądu myślowego, groźnego dla chrześcijaństwa, który zaprzeczał realności zmartwychwstania Chrystusa i naszego zmartwychwstania w przyszłości, w ciele. I dlatego Jezus właśnie je z nami, dzieli z nami nasze uczucia i ta symbolika ryby też chyba nieprzypadkowo tutaj się pojawia, podobnie jak u Jana, ponieważ ryba od początku chrześcijaństwa stała się symbolem Chrystusa, prawda? Dlatego, że greckie słówko ryba, ichtys, była czytana przez chrześcijan jako akronim, czyli skrót pięciu słów tworzących tytuł Chrystusa, bardzo uroczysty. Wyznanie wiary. Jezus Christos Theou Huios Soter. Jezus Chrystus, Syn Boży, Zbawiciel. Pierwsze litery tych pięciu słów tworzą słówko Chrystus. Ichtys, ryba, nie? I święty Augustyn stawia kropkę nad i 400 lat później, mówiąc pistis assus Christus passus. Pieczona ryba jest symbolem, znakiem Chrystusa umęczonego i zmartwychwstałego, który staje się dla nas pokarmem życia wiecznego, nie? Jezus nas zaprasza do stołu, gdzie karmi nas sobą po prostu.
Chciałbym jeszcze, abyśmy się odnieśli do jednego zdania z tej drugiej części dzisiejszej Ewangelii, kiedy on nosi tytuł, ta druga część, ostatnie pouczenia, że Jezus, jak objaśnia swoją historię, że musiało się spełnić to, co zostało zapowiedziane przez Mojżesza i proroków, i wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli. Oświecił ich umysły. Myślę, że to jest też istotne, że nam jest trudno w takim naszym racjonalnym myśleniu pojąć to, co się zdarzyło i nie tylko w kontekście zmartwychwstania, że potrzebujemy jednak pewnego światła nadprzyrodzonego, że to nie jest tylko coś, co możemy studiować na uniwersytetach, nawet zgłębiając Biblię w sposób taki techniczny, ucząc się języków starożytnych, ale że musimy się otworzyć na to światło z wysoka.
Mhm. Mhm. Tak. Przy czym warto zwrócić uwagę znowu na nieścisłość tłumaczenia polskiego. Dzisiaj mamy dużo greki, ale czasem warto. Dosłownie otworzył na oścież ich umysły. Tam nie ma idei światła, oświecenia, co właśnie Dosłownie roztworzył, jak się mówi po polsku czasem, tak kolokwialnie, otworzyć na oścież. Najpierw otwierał tym dwom idącym do Emmaus, otwierał im pisma, wyjaśniał pisma, a teraz otwiera umysły, aby rozumieli pisma.
Mhm. Rozumieli Pisma.
Potrzebujemy jednego i drugiego, prawda? I objaśnienia pism, które stają się zrozumiałe w świetle, w obecności Chrystusa rozumiemy, co Biblia mówi, co Stary Testament mówi, ale potrzebujemy też, żeby Jezus otwierał, poszerzał nasze umysły, żebyśmy wychodzili poza nasze kategorie myślenia utarte, czasem fałszywe, i otwierali się na nowość Ewangelii, czyli otwierali się na metanoję, zmianę myślenia na myślenie Boże.
A jak się już na to otworzymy, no to ostatnie zdanie też tego fragmentu.
Spotykamy Chrystusa wtedy przy łamaniu chleba, właśnie przy posiłku, na Eucharystii i możemy zostać posłani jako Jego świadkowie.
Wy jesteście świadkami tego, do tego zmierzałem i niech to będzie tą konkluzją naszego dzisiejszego rozważania, że potrzebujemy i mamy być świadkami, ale będziemy świadkami wtedy, kiedy faktycznie będziemy otwarci na to, żeby Chrystus szeroko otworzył nasze serca i nasze umysły na rozumienie Jego słowa, ale nie tylko słowa, Jego dzieła, męki i zmartwychwstania. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy również do oglądania naszego drugiego programu, który na naszym kanale Szkoły Formacji Duchowej się ukazuje, na spotkania z wiarą. Wszystkim życzymy dobrej niedzieli, dobrego przeżywania słowa. Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Alleluja.